Ich stosunek do zwierząt jest mniej więcej tym samym, czym jest ich stosunek do lasu i do drzew. Ja nie rozumiem tej zapiekłości, z jaką oni się rzucili. Jak przejęli stadninę w Janowie, to na konie. Jak, jak mają swoje psy czy koty, to na swoje zwierzęta w domu. Jak dostali pełną władzę, to wycinają lasy z jakimś absolutnym opętaniem. Znaczy to jest to, co się dzieje, w, czy to są Bieszczady, czy u mnie na Pomorzu, nawet Trójmiejski kraj, park krajobrazowy. Więc to, więc jakby od, od tego też zależy nasza przyszłość i nasze życie w sensie dosłownym. Więc i w tym egzekwowanie prawa, czyli, czyli no Odra pokazała ogrom bezkarności. Słuchajcie, największa klęska wodna, ekologiczna w historii no, ostatnich kilkudziesięciu lat. Na pewno jeśli chodzi o rzeki. No, nie, nie porównuję tego, kiedyś Zatoka Gdańska też była w, w tragicznej sytuacji. No ale to było jedno z najbardziej spektakularnych zdarzeń. I oni do dzisiaj udają, że nic się nie stało. Znaczy, no, słyszeliście, może ja pominąłem, może, może, mi się, może mi gdzieś uciekła informacja, że jest jakieś śledztwo, że, że, że słuchajcie, no to jest taki skandal, że, że głowa boli. Więc problem z nimi polega na, nie na tym, że oni za mało skutecznie egzekwują obowiązki wobec środowiska naturalnego. To państwo z panią minister Moskwą, z całym aparatem państwowym najwyraźniej kryje tych, którzy zatruwają środowisko, a nie ściga tych, którzy zatruwają środowisko. To jest to, co oni zrobili generalnie z, z polskim państwem. To znaczy wszystkie słowa straciły swoje znaczenie i mówią coś na odwrót. Znaczy osoby, które są odpowiedzialne za ochronę środowiska, głównie zajmują się kryciem tych, którzy dla pieniędzy, bo przecież to jest dla pieniędzy przede wszystkim, czy z powodu pieniędzy, zatruwają, wycinają, zabijają. Więc to jest absolutnie no, priorytet absolutnie bez, bez, bezdyskusyjny.